Otóż witam was wszystkich, a dzisiaj się będziemy pakowali na jutrzejszy wyjazd do Lamazkowa. Tak, jutro będziemy wyjeżdżali i aktualnie mamy godzinę 17. Więc będziemy mieli 2 godzinki na spakowanie się, ponieważ już za właśnie o 19 pójdę spać, żeby po prostu się wyspać na jutrzejszy wyjazd, ponieważ będę wyjeżdżał o 4 rano, a wstać muszę o 2:30, więc jeszcze nastawię budziczek tutaj. 5 budzików sobie jeszcze nastawiłem właśnie na, czyli 2:30, 2:32, 2:34, 2:36 i czekajcie, i 2:38, żebym jakbym nie stał, no to będę miał właśnie jeszcze 4 budziki zapasowe. Sprawdzę jeszcze, czy wszystko mam, żebym tutaj niczego nie zapomniał. Kurde, buraków zapomniałem. No to i skoczę do sklepu najbliższego i sobie kupimy tam buraki. Dobra, kupiłem buraki i już mamy wszyściusieńko do spakowania. Dobra, tutaj mamy lodówkę, lodówki przenośne. Oczywiście wkład musimy włożyć. One właśnie starczają na 12 godzin. Tak, więc tak, sobie włożymy 4 wkłady, więc będziemy mieli aż na 48 godzin, więc na pewno to starczy. I mamy jeszcze 11 takich wkładów, więc sobie tu włożę od razu. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. I mamy już właśnie wszystko na 48 godzin. Jeszcze tutaj mam walizki, żeby spakować ubrania. Najłatwiej chyba będzie od właśnie mięsa itd. No to tak, parówki, kabanosiki, wołowina, mięso wege, parówki wege. Co jeszcze tutaj mamy? Kefir, mleko. Bierzemy to wszystko. Dobra. Pakujemy do właśnie lodówki przenośnej. Co jeszcze tutaj mamy? Musztardę, znaczy musztardę, ketchup i właśnie buraki, które wam właśnie wspomniałem. Jeszcze omówiłem sobie dzisiejszy dzień, czyli mamy środę 10 kwietnia, a dzisiaj obchodzimy 14. rocznicę katastrofy smoleńskiej. Czyli że właśnie samolot właśnie prezydencki rozbił się w Smoleńsku, niedaleko od lotniska. Nieważne, przechodzimy do pakowania się. No to tak, co jeszcze tutaj było? Kurde, ja już za bardzo nie wiem, ale dobra. No to teraz myślę, że sobie ubrania spakujemy. Kurteczka, koszulki, skarpety, podkoszulek właśnie, spodenki, spodnie i właśnie koszulkę tutaj też. Spakujemy sobie to do walizek. Jeszcze sobie tak, spakuję jeszcze Ładowarkę. Ładowarkę powerbank, żeby jakby mi tutaj było. Jeszcze tak, kartę se przyszykujemy, żebyśmy po prostu jakoś płacili, bo mi się nie chce gotówką płacić. A mi się nie chce też jechać do kantora, żeby rozmieniać właśnie te pieniądze na złotówki i robuxy. I tak, jedna korona pinewoodska to 4,25 robuxów, a właśnie 1 zł równa się 6 robuxów. 6,50 dokładnie. 6,50 i to tyle. Co jeszcze tutaj? Talerzyki oczywiście. Talerzyki, tutaj mamy miski, tutaj widelce, łyżki, tutaj właśnie też sobie kupiłem w Walmarcie. Spakujemy to sobie wszystko tutaj. Tylko że ja się boję, żeby mi nie, bo chyba na kontroli Pinewoodzkiej polskiej będą pewnie czepiali auta, więc trochę będzie chyba w kolejce stać, ale tak, w nocy wjedziemy, a myślę, że nie powinno to zająć nam długo. To już mamy godzinę 18. Trochę szybko, bo jeszcze po buraczki musiałem skoczyć, ale tak, jeszcze ładowarkę do laptopa. To jest najważniejsze, bo będę tam też przeglądał internet i tam zaznaczał i tam różne sprawy wykonywać. Uff, co jeszcze? Nie wiem, tyle chyba. Jeszcze tutaj właśnie, co by tutaj sobie jeszcze wziąć? No to tak, weźmiemy sobie lampkę, oczywiście, żebym miał światło. Tutaj jeszcze książkę sobie wezmę. Tutaj proszę bardzo, tutaj sobie książki wezmę jakieś, jakiekolwiek. I tak, spakujemy to wszystko na razie do walizki. I tak, jedzenie jeszcze spakuję po nagrywkach, więc na spokojnie. I co? Jutro to spakujemy wszystko do bagażnika i zobaczymy jeszcze, czym będę jechał, bo pojechałem akurat tym czarnym BMW-akiem. Dobra, przechodzimy jeszcze. Oczywiście poduszki wezmę, koc, kołdrę. Tutaj proszę bardzo, weźmiemy se. I co, spakujemy to jeszcze wszystko. I co, myślę, że tu już wszystko mam. I co? I chyba to tyle. Choć jeszcze mogę trochę tutaj spakować, ale to nieważne. I w sumie to tyle z tego dzisiejszego odcinka. Wiem, że dzisiaj był krótki, ale tylko to właśnie takie spakowanie. Jutro wyjeżdżamy o 4 rano, więc muszę stać o 2:30 i muszę właśnie sobie nastawić budzik. Już w sumie nastawiłem. I co? I będziemy, myślę, że na 15, bo z przerwami to trochę to zajmie, bo tak do Lamazkowa się jedzie do 8 godzin. I myślę, że na 15 będziemy. No i w sumie to tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, czyli w sumie na wyjeździe. Zasubujcie kanał i żeby was filmy nie omijały. Pa, pa!